Powrót Jaya, a także pewnej tajemniczej postaci, której nie widzieliśmy już naprawdę dawno temu, oraz nowy polybag na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to rzeczy, o których sobie dzisiaj powiemy, ponieważ dostaliśmy trochę nowości w ostatnim czasie. Na jednym z najnowszych magazynów mamy taką oto piękną stronę, gdzie widzimy postać przypominającą Akitę. Tak, tą Akitę z jedenastego sezonu, Formlinga, który zmienia się w takiego białego wilka z czerwonym ogonem. Co prawda tutaj nie wygląda ona tak samo, jak ją zapamiętaliśmy, w sensie te jej wilcze uszy są tutaj czerwone, a nie białe i pelerynkę też ma czarną, a nie białą, to i tak wydaje mi się, że to jest ona, a jeśli nie, to ewentualnie jakaś postać bardzo do niej podobna, bo cała reszta się zgadza. Możliwe też, że to po prostu ze względu na oświetlenie, jakie tam panuje i dlatego te jej uszy są czerwone, a nie białe, ale to już kwestia szczegółów. A druga rzecz to polybag z Ninjago na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jest to taki zestaw pojazdów należący do Zane'a. Ma on dwie wersje, pierwsza to ta wyścigówka z poprzedniego sezonu, a druga to jego samolocik chyba z sezonu piętnastego Skrystalizowani. W każdym bądź razie nie wygląda to jakoś najlepiej, ale złe też to nie jest. Taki po prostu normalny, zwyczajny polybag. I ostatnia rzecz, o której sobie powiemy, to powrót Jaya na przyszły sezon. W pierwszym sezonie był on tylko przez trzydzieści sekund i to raczej nie jest to, czego fani oczekiwali, więc sporo osób wiąże z jego powrotem naprawdę duże nadzieje. Fani liczą, że będzie to coś wielkiego, co jednym słowem rozwali system. Dostaliśmy nowy plakat z Jayem, co prawda jest on z magazynu i tam te plakaty są najróżniejsze, jednak ostatnimi czasy wiarygodność tych magazynów naprawdę wzrosła, w sensie wszystkie informacje, jakie podają w ostatnim czasie, okazują się być prawdziwe, więc być może ten plakat jest jakąś podpowiedzią, że tym razem strój Jaya, jaki dostaliśmy, jego minifigurka jako ninja, będzie kanoniczna, a Jay powróci do zespołu. Szczerze powiedziawszy, nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej, skoro nie było go przez cały pierwszy sezon, to jestem przekonany, że w drugim musi się pojawić, bo twórcy raczej by czegoś takiego nie zrobili, tym bardziej wiedząc, że Jay jest jednym z ulubionych ninja dla naprawdę sporej ilości fanów. Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie, czy lubicie naszego ninja błyskawic. Tymczasem ja się żegnam i dziękuję za uwagę. Hej!